Ta starożytna budowla jest jedyną w swoim rodzaju w Ameryce Południowej. Archeolodzy są w 100% przekonani, że została wzniesiona przez Inków, ale dziś pokażę wam, dlaczego według alternatywnych badaczy historii obiekt ten jest o wiele starszy niż wspomniana cywilizacja Inków. Według takich alternatywnych koncepcji to Inkowie jedynie wykorzystali te pozostałości starożytnych budowli do swoich celów. Jeżeli jesteś pasjonatem starożytnych, zaginionych cywilizacji, no to ten odcinek wydaje mi się, że jest dla ciebie. Cześć! Witam was na kanale Ciekawostki i inne dziwy. Dziś ponownie wyruszamy do Ameryki Południowej, gdzie znajduje się ciekawa budowla, która nie jest zbyt popularna wśród turystów. Obiekt ten znany jest jako Raqch'i albo po naszemu Świątynia Wiracoczy. Położona jest ona jakieś 110 km od słynnego megalitycznego miasta Cuzco i znajduje się na wysokości 3480 metrów nad poziomem morza. Kompleks składa się z różnych obszarów i historycy uważają, że każdy z nich miał inne przeznaczenie, pełnił po prostu inne funkcje. Niektórzy naukowcy sugerują, że te budowle mogły mieć charakter religijny lub administracyjny. Inni wręcz przeciwnie, sądzą, że wraz z obronnymi fortyfikacjami mogły one służyć jako koszary dla żołnierzy. Informacje te odnoszą się oczywiście do czasów, kiedy na terenie tym żyli Inkowie, bo czym ta budowla była wcześniej, no to nikt nie ma zielonego pojęcia. W omawianej dzisiaj lokalizacji znajduje się wiele takich okrągłych budynków, jakie widzicie teraz. Znane one są jako kulkas i w przeszłości wykorzystywane były prawdopodobnie jako spichlerze. Warto tutaj jeszcze dodać, że jest to wyjątkowa koncepcja budowniczych, ponieważ w przeciwieństwie do wszystkich innych budowli wzniesionych w Imperium Inków, nie są one kwadratowe, a okrągłe. Mainstreamowi badacze historii nie wiedzą, czym to jest spowodowane, ale w dalszej części tego dzisiejszego epizodu zobaczymy, co na ten temat mają do powiedzenia miejscowi. Istnieją ponoć dowody archeologiczne na to, że na obszarze tym istniała wcześniej wioska i było to jeszcze przed podbojem Inków. Najbardziej charakterystyczną strukturą w Raqch'i jest świątynia Wiracoczy. Jest to ogromna, dwupoziomowa budowla o wymiarach 92 na 25,5 metra. Świątynia ta składała się z centralnego muru, którego górna część była wykonana z suszonych na słońcu glinianych cegieł. Mierzy ona od 18 do 20 metrów wysokości. Jak widać na tym filmie, to ta dolna część tego muru wykonana była z idealnie dopasowanych megalitycznych andezytowych bloków. Po bokach znajduje się rząd 11 kolumn, które podtrzymywały ogromny dach tej właśnie budowli. Według historyków fundamenty muru i kolumn wykonane są z charakterystycznych kamieni o wysokim poziomie wykończenia, a reszta budowli została wzniesiona z gliny i tak dalej. Powodem, dlaczego Inkowie mieli tutaj zastosować takie różne technologie, według archeologów jest to, że nie mieli oni po prostu potrzeby na wznoszenie całej budowli z tak idealnie dopasowanych do siebie kamiennych bloków. Inaczej mówiąc, nasi akademicy uważają, że Inkowie po prostu chcieli zaoszczędzić na czasie i robocie.
Dla odmiany zwolennicy alternatywnego podejścia do historii ludzkości uważają, że niektóre fragmenty tej omawianej dzisiaj budowli wskazują po prostu na to, że Inkowie nie potrafili po prostu obrabiać kamieni z taką efektywnością. Takim dobrym wytłumaczeniem wydaje się tutaj po prostu być brak wiedzy oraz technologii, jak tego dokonać, ale do tych kwestii przejdziemy za chwilę. Przed tym jak Hiszpanie zniszczyli tę budowlę, to świątynia ta posiadała najprawdopodobniej największy, dwuspadowy dach w całym imperium Inków. Patrząc na tę środkową ścianę, no to dach ten zarówno z jednej, jak i z drugiej strony rozciągał się na 25 metrów. Na obcojęzycznych wersjach Wikipedii można wyczytać, że ogromne rozmiary świątyni Raqch'i oraz jej wyjątkowe położenie na tym obszarze sprawiły, że cały kompleks jest nazywany świątynią Wirakoczy. Według mitologii Inków bóg Wirakocza przybył pewnego razu na te tereny, gdzie znajduje się ta świątynia. Jednak miejscowi ludzie nie rozpoznali go i próbowali zaatakować. Widząc to, spuścił on ogień z nieba, który spalił wzniesienia wokół żyjących tam ludzi. Wtedy mieszkańcy tego obszaru mieli zwrócić się do niego z prośbą o przebaczenie, a Wirakocza ugasił ogień i wyjaśnił im, kim jest. Mieszkańcy ci postanowili zbudować sanktuarium tam, gdzie właśnie stał Wirakocza i złożyli mu wiele ofiar. Później, kiedy władca Inków Huayna Capac przeszedł przez tę prowincję, zobaczył tutaj jakieś sanktuarium. Zapytał miejscową ludność, co to jest, a mieszkańcy ci opowiedzieli mu o cudzie, który Wirakocza uczynił. Król Inków zdecydował, że pamięć o tym wydarzeniu powinna być większa i rozkazał wzniesienie tej wielkiej świątyni. Ten opis z Wikipedii, który teraz przytoczyłem, jest dla mnie średnio zrozumiały. Z tego co wiem, to Huayna Capac był władcą Inków już w czasach, gdy do Ameryki dotarli Europejczycy. Zmarł on przecież nawet i na ospę przywiezioną przez konkwistadorów. Teraz zwróćmy uwagę na to, że ludność według legendy zbudowała sanktuarium w miejscu, w którym stał Wirakocza. A później, gdy przybył tam wspomniany władca Inków, to nie wiedział, co to za budowla i co ona tam robi. No i dopiero miejscowi musieli mu wytłumaczyć, o co chodzi. Wychodzi więc na to, że król ten nie znał tej legendy i dopiero po jej usłyszeniu rozkazał rozbudować świątynię. Oczywiście zależy, jak podejdziemy do tej legendy, tak możemy ją zrozumieć. Wydaje mi się jednak, że nie można wykluczyć, że gdy ten władca Inków Huayna Capac przybył w tamto miejsce, to mogły go po prostu zaskoczyć znalezione tam na miejscu pozostałości po megalitycznej, monumentalnej budowli. Mam tutaj oczywiście na myśli te dolne fragmenty tej ogromnej ściany. Jej powstanie przypisali wtedy być może automatycznie jakiejś interwencji boskiej, a na polecenie króla przebudowano to miejsce, ale dlatego, że nie znali odpowiedniej technologii, to posłużyli się znalezionymi kamieniami, a także stworzyli mury z suszonych na słońcu cegieł. W następnej kolejności te wzniesione przez siebie ściany pokryli cienką warstwą gliny. Taka interpretacja tej legendy potwierdzałaby hipotezy alternatywnych badaczy historii, ale czy tak to wyglądało, no to tego oczywiście nie wiemy. Uważa się, że do wzniesienia tej głównej budowli, ale także i tych innych, wykorzystano kamienie pochodzące prawdopodobnie z tej góry, którą widzicie tam z tyłu. Ten mur widoczny tutaj ma grubość około 1 metra i jak widzicie sami budowniczowie zarówno z jednej, jak i z drugiej strony użyli zwykłe, nieobrobione kamienie, a do środka dodali po prostu jakiś wypełniacz. Wszystkie mury, które widzicie, budowali oni wokół tej głównej, powiedzmy, że świątyni. Jak możecie dostrzec, są one wykonane naprawdę bardzo prymitywną metodą. Część tych ścian widać właśnie tutaj. Każdy, kto interesuje się starożytnymi cywilizacjami, wie, że tak to wygląda w całym Peru.
Tutaj teraz tylko na sekundkę pokażę wam przykład z innej lokalizacji, gdzie również widać megalityczne mury, a wokół nich wzniesione ściany z małych, niedopasowanych do siebie kamieni. W miejscach, gdzie starożytny megalityczny mur został zniszczony, to Inkowie łatali dziury tym, co im wpadło pod rękę i ani trochę nie wygląda to na to, żeby dysponowali oni wiedzą i technologią obróbki megalitów. Jedyne co byli w stanie zrobić, to ewentualnie użyć znalezione przez nich już dawno temu obrobione kamienie i starać się z nich stworzyć mur, co dobrze widać właśnie tutaj. Nie da się tutaj powiedzieć o niesamowitej precyzji, a szpary między kamieniami są przecież ogromne. W ten sposób wyglądają niemal wszystkie starożytne miejsca w Peru. Zwolennicy alternatywnej historii powiedzą, że ich powstanie jest błędnie przypisywane Inkom, którzy nawet sami siebie nie uważali za budowniczych tych właśnie obiektów. Pierwszym Hiszpanom, którzy dotarli do Ameryki, przekazywali, że oni tej budowli nie zbudowali, a jedynie je zastali w tym miejscu. Uważali, że było to dzieło bogów i przecież nic w tym dziwnego, ponieważ patrząc na to z ich punktu widzenia, na te obrobione ogromne kamienie, to tylko ktoś o nadludzkich mocach byłby w stanie coś takiego zbudować. Wróćmy jednak do tematu dzisiejszego odcinka, ponieważ i tam są takie odbudowane mury. Spójrzcie chociażby na te po lewej stronie. Dolna część jest świetnie dopasowana do siebie, a góra wygląda na to, że musiała zostać po prostu wykonana przez kogoś innego. Jako ciekawostkę dodam, że widoczny na tym nagraniu teraz mężczyzna jest radiestetą i twierdzi, że w miejscu, gdzie znajduje się ta omawiana dzisiaj świątynia, przecinają się dwa rodzaje energii. Inne fragmenty tamtejszych ścian również tak wyglądają. Tam, gdzie doszło do jakichś zniszczeń, to do odbudowy danego fragmentu wykorzystano prymitywne metody, których nie da się porównać do tych idealnie dopasowanych do siebie kamieni. Widać to i też w tej części budowli. Te kamienie znajdujące się bardziej w środkowej części są bardzo szorstkie i już z daleka widać, że użyto tam jakiejś zaprawy, aby mur się nie rozleciał. Świetnie widać to także na jednym filarze, który tam pozostał. Na samym dole możecie zauważyć ogromną precyzję, a nieco wyżej użyto takich samych obrobionych kamieni, ale są one już ułożone bez takiego idealnego dopasowania do siebie. Gdy zerkniecie jeszcze wyżej, to zobaczycie, że tam użyto już tych glinianych, suszonych cegieł. Brian Foerster sugeruje, że ten ciemniejszy, czarnawy kolor na kamieniach w tej sekcji tutaj to efekt jakiegoś kataklizmu i oddziaływania bardzo wysokiej temperatury wynoszącej co najmniej 2000 stopni Celsjusza. Czy ma on rację? To tego niestety nie wiem. Poza dolnymi częściami ścian tej głównej budowli i filarów, wszystkie inne obiekty tutaj są, krótko mówiąc, prymitywne. Takie coś rzeczywiście mogli wznieść Inkowie, ale gdy porównamy to z tą megalityczną ścianą, to widać tutaj kolosalną różnicę w poziomie technologii. Na północ od omawianej świątyni znajduje się 12 kwadratowych pomieszczeń mieszkalnych, które służyły zarówno kapłanom, jak i lokalnym administratorom. Każde z nich składało się z oddzielnych kwadratowych działek, z których największa ma około 4 na 6 metra. Wszystkie pomieszczenia mają wnęki w ścianach, które mogły być wykorzystywane np. do przechowywania produktów. Chociaż z drugiej strony niektóre z nich mają słupki jakby osłonowe, to może sugerować również, że przechowywano tam jednak przedmioty sakralne. Po wschodniej stronie świątyni znajduje się wiele okrągłych magazynów nazywanych kulkas, ustawione są w równoległych liniach i każdy z tych obiektów ma średnicę około 10 metrów.
Te magazyny służyły do przechowywania zboża, np. kukurydzy, która była wykorzystywana w celach ceremonialnych. Trzymano tam także ponoć ceramikę, tkaniny i sprzęt wojskowy. Magazyny te są wyjątkowe, ponieważ w przeciwieństwie do innych budynków imperium nie są one kwadratowe. Historycy twierdzą, że powód ten jest nieznany, ale miejscowa ludność ma na to swoje wytłumaczenie. Oczywiście będzie ono zapewne wyśmiane przez większość akademików, ale miejscowa ludność po prostu uważa, że według tradycji przekazywanej z pokolenia na pokolenie właśnie w takich okrągłych pomieszczeniach lepiej przechowuje się żywność, a do tego nasiona tam składowane mają większą żywotność i powiedzmy, że więcej energii. Dziadek jednego z miejscowych powiedział mu, że wiatr wlatujący do takiego pomieszczenia ma więcej swobody i powietrze tam bardziej krąży, jest lepsza cyrkulacja. Na zboczach tamtejszych wzgórz znajdują się nawadniane tarasy, które zapewne służyły do uprawy żywności. Jednym z ciekawszych elementów Raqch'i jest blisko położone źródło oraz basen czy kąpielisko. Przypuszcza się, że w czasach Inków mogły one być wykorzystywane do jakichś świętych rytuałów. To sztuczne jezioro Kucza czy Kucha, nie wiem jak to się powinno wymawiać, było zasilane przez dwie fontanny, które jak się mówi, Inkowie ponoć używali w rytuałach oczyszczania oraz jako miejsce składania ofiar. Obok nich znajduje się z kolei podwyższona platforma. To sztuczne jezioro jest centralnym elementem kompleksu, które jest widoczne zarówno ze świątyni, jak i z platformy. Między północną fontanną a wspomnianą podwyższoną platformą archeolodzy odkryli głęboką warstwę popiołu, który według nich mógł być pozostałościami spalonych ofiar składanych na niej lub obok tej platformy. Na zachód od omawianej dzisiaj świątyni znajduje się duże pole, obecnie używane jest przez miejscowych rolników. W przeszłości mogło być placem targowym lub miejscem dla pielgrzymów zatrzymujących się po wizycie w świątyni. Na dalekim zachodnim skraju tego pola znajdują się łaźnie, które są podobne do tych ceremonialnych łaźni znajdujących się w ważnych miejscach w całym imperium. W internecie możemy jeszcze wyczytać, że Raqch'i nie tylko miało znaczenie administracyjne i religijne, ale mogło również pełnić rolę strategicznego punktu obronnego. Było ono usytuowane na wzniesieniu, otoczone suchą fosą i stromymi zboczami, przez co było dosyć dobrze zabezpieczone. No dobra, w tym odcinku to już jest wszystko, co dla Was przygotowałem, a jeżeli nie odwiedzałeś ostatnio mojego kanału, to zachęcam Cię do zrobienia tego i sprawdzenia, jakie materiały zostały tam dodane. Być może zaciekawi Cię filmik o słowiańskiej historii Berlina, ponieważ został on troszeczkę, że tak powiem, przyblokowany przez YouTube'a i z tego co widzę został zasugerowany tylko malutkiej liczbie osób. Kończąc, chciałbym jeszcze podziękować wszystkim wspierającym ten kanał, zarówno na Patronite, jak i dobrym słowem w komentarzu. Wszystkie wasze komentarze i lajki są cenne, ponieważ pokazują algorytmowi, że filmik się wam podoba. Jeszcze raz dziękuję i do usłyszenia w kolejnym epizodzie. Cześć!